Dzisiaj będziemy oglądać moje stare filmy, co nie? Ogólnie tak naprawdę Bartuś, Bartek, ten wiecie, znacie go, tak naprawdę nie, nie włamał się na moje konto, bo to było wymówione, wyplanowane, jak wiecie. Dzisiaj będziemy oglądać moje stare filmy z dwa tysiące dwudziestego. Także słuchajcie, zaczynamy. I słuchajcie, tutaj klikacie, patrzcie, klikacie, naciśnijcie tutaj ten przycisk czerwony. Ogólnie na telewizorze jest biały. Klikajcie, te, klikajcie ten przycisk. Okej. Albo i też inne będziemy oglądać. Dawaj, za- zaczynamy od Chamski Ben.
Bang.
Ben, miałeś do mnie przyjść.
No.
Dlaczego?
Uh.
No czemu tak jesteś?
No.
Przyjdziesz do mnie?
Yes.
To chodź.
No.
Jesteś leniwy, psem. Nie chcę się zdać. Żegnaj.
Uh.
Co za debil z tego, z tego Sebastiana.
Sorry. A bo wcześniej, wiecie, wcześniej nazywałem się Sebastian, co nie? Pamiętacie pewnie. Teraz z roku. I zobaczcie, to, to wam się chyba spodoba. Dobra, słuchajcie, ja idę. Ja muszę się wysikać, poczekajcie. Ja nie wiem, jak, jak wam tak zostawić. Kurde, ale... <clears throat> Dobra. Widzicie? Kurde, to nie wiem wam, jak to, słuchajcie, zostawić. Dobra, potrzymam. Słuchajcie. Albo nie, widzimy się, jak już się wysi. Dobra, już wróciłem, tylko czekajcie, włączę wam. O, to będzie najlepsze.
Bo ja tam cię przytrzymywali. Wiecie, wiecie czy, czy, czy policja zabrała? Za, że coś miałeś z mózgiem?
Pewnie widzieliście na drugim kanale tym Sebastian Góra.
Wiecie, coś miałeś z mózgiem.
Ale usunęli mi go niestety.
Słuchajcie, naprawdę, dałem na coś z mózgiem Matowi.
Wybaczcie za downa. Dobra, potem jest tylko gadanie tu. Nie, zobaczycie, że nie ma tego filmu debil. Dobra, pierwszy początkowy film. Szóstego. Chyba mówię, szczerze, że kłamałem, ale... Bo, bo zapomniałem, jak się nagrywało wtedy. Tam Wojan grał. Czyli go nazywałem Wojan, a teraz się Wójt nazywa.
Later. Bye.
Dobra, to jest jeszcze ciekawe. Tego nie chcę wam pokazywać. Dobra, słuchajcie. Czekajcie, nie wiem, bo jeszcze co wam tutaj pokazać. Nie, to już pewnie widzieliście. Dobra, spróbujemy to.
Słońce nie było dawno.
I szczerze, okłamałem was, bo wtedy po filmie jutro, jutro mnie wylok-, wczoraj mnie wylokowało. Znaczy,
Jutro czternasta. O, o czternasta. Także no co, widzimy się jutro. Rozpoczynamy na Nowy Rok. Nowy miesiąc. Yo.
a pamiętacie? Powiedziałem wam, nie dawać łapki i klikajcie to. Dobra, słuchajcie, to chyba nie wiem. No to to puszczę wam jeszcze. Czekajcie. O, teraz chyba dobrze widzicie. A jak coś, to w dwa tysiące dziewiętnastym to było.
Tatuś, jak nam mogę podblić? Da się?
Już nie.
A ona się da.
No to już słuchajcie, był dwa tysiące dziewiętnasty, wtedy jeszcze nie nagrywałem. Ale, ale mój profil, ale mój kanał był. O, zobaczcie tutaj Wojan. Jeszcze wtedy nie był taki okrutny. A jeszcze taki inny Wojan.
Teraz to nagra!
Pamiętacie to? Nie. O, to pokażę wam. Nie słyszycie?
Nic!
Ogólnie teraz mamy dwa domy, słuchajcie. Bo zmienić zdanie i mamy tak jak tutaj zbudowane wcześniej, tylko że inaczej wygląda. Ale na piętnaście subów. Ale jeżeli chcecie, żebym was oprowadził, to na piętnaście subów oprowadzę was. Że wiecie. No, słuchajcie, nudzi wam się to. Dobra, teraz mój drugi kanał, patrzcie. Ten też na drugi kanał, patrzcie, wchodźcie. Też klikajcie to tutaj na białe jest, klikajcie. Też ten drugi kanał. A na Wojtena też wpadajcie, jeżeli tylko chcecie. Fifi Maciek sto pięćdziesiąt, kolega, pozdrawiam serdecznie. Znaj. No dobra, wy tego nie widzicie. Ja dobra, nie ma sensu. Data dołączenia, kiedy nagrywał, zobaczmy. Dobra. Mam tyle tych filmów. trzeciego stycznia. Słuchajcie. Teraz pokażę wam. Dobra, jeszcze tylko kanał tego. Nie chcę tego mówić. Tylko jeszcze ten kanał. Leonek. Sorki, sorki, Leonek. Leonek. Ostry ziom pokażę wam na dwanaście subów. Nie, nie, znaczy jego drugi kanał na dwanaście subów. A już wam powiedziałem to. To nie. Leonek. To nie on na pewno. Czekajcie, dobra, widzimy się, jak już wpiszę. Okej, to jest hejt, jestem jego hejterem. Nie znoszę go. On, słuchajcie, on mnie prowokował. On, on mnie bił, rozumiecie? Bił mnie. I, i zachęcam, żeby go odsubskrybować.
Nie subskrybujcie go, proszę. On mnie bił, serio, słuchajcie. Jeżeli go subskrybujecie, to go on mnie, słuchajcie, naprawdę bił. Nie oglądajcie jego filmów na jego...
Cześć!
Patrzcie.
Słuchajcie, dzisiaj rzuciłam do kosza. To jest mój pierwszy filmik na tym kanale.
Czekajcie, sprawdzę, gdzie jest tylko łapka w górę. Klikajcie mu to. Nie pod dislike ten. Klikajcie. Klikajcie mu to. A mi należy się to. To było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. I pamiętajcie, ten z Bartkiem to był zaplanowany film. Pa!